Witam Państwa bardzo serdecznie. Fundacja Carpe Diem kończy wakacje. Przed nami jeszcze jeden weekend sierpniowy i wrzesień, czas szkoły, przygotowania się do pracy. My Państwu chcemy zaproponować jesienią, myślę, że w miarę ciekawe propozycje. Tradycyjnie odbędzie się w Archikatedrze Łódzkiej Festiwal Muzyki Organowej i Kameralnej w Archikatedrze Łódzkiej. To jest głównie zaproszenie dla łódzkich melomanów. W ramach tego festiwalu, który rozpoczyna się piątego września i skończy się dwudziestego pierwszego września, będzie to sześć koncertów, będzie można uczestniczyć w recitalach organowych oraz koncertach kameralnych. Organy ze Stowarzyszeniem Instrumentów. Drugą propozycją, jaką mamy, jest skierowana dla kobiet. W październiku w Łodzi tradycyjnie po raz trzynasty odbędzie się miting na rzecz walki z rakiem piersi i szyjki macicy. Będzie to dziewiątego października w poniedziałek konferencja dla maturzystek oraz w sobotę, <laughs> czyli czternastego października w sobotę będą badania bezpłatne, jak zwykle przy pasażu Schillera, Boże, daty mi się mylą. To są eventy stacjonarne, odbywające się w Łodzi, kulturalne i prozdrowotne. No i oczywiście mamy dla Państwa jeszcze propozycję e, ogólnopolską, nawet poza granice Polski wychodzącą, czyli wracają na antenę autorskie spotkania w sieci. W roli prowadzącego oczywiście Marek Zając. Szykujemy dla Państwa, myślę, interesujące propozycje. Będzie tych spotkań siedem w internecie od dwudziestego siódmego września, co drugą środę, godzina dwudziesta. To są nasze propozycje na jesień dla łodzian i w ogóle dla Państwa. I myślę, że mogłabym Państwa jeszcze zachęcić do śledzenia naszego kanału na YouTubie, gdzie jest seria filmików, krótkich filmików z okazji sześćsetlecia naszego miasta, gdzie pokazujemy różne ciekawe miejsca warte uwagi i popularyzacji związane z Łodzią, z wielokulturowością naszego miasta. Tyle propozycji dla Państwa na nadchodzącą jesień ze strony Fundacji Carpe Diem. Zapraszam.